Teoria poliwagalna od momentu, kiedy ją poznałem, zajmuje dosyć istotne miejsce w mojej pracy i jej zastosowanie jest głównie niejawne, ponieważ rozumiem tę teorię jako sposób rozumienia innych ludzi, tego, w jaki sposób oni funkcjonują, czy w jaki sposób też i ja funkcjonuję, jak nawiązujemy relacje z innymi ludźmi, jak tworzymy więzi, co powoduje, że jesteśmy w stanie zachowywać lepsze zdrowie, lepsze samopoczucie, skuteczniej funkcjonować też między ludźmi i też przede wszystkim jak dobrze się czuć samemu ze sobą i z innymi. To jest powód taki dominujący, dla którego zacząłem zajmować się tą teorią, a ponieważ też jest wiele innych różnych teorii, które również opisują te zjawiska, to wybór na teorię poliwagalną padł z tego powodu, że on był logicznym następstwem i szerokości spojrzenia, i podstaw neurofizjologicznych, podstaw też anatomicznych tego, w jaki sposób funkcjonujemy. Teoria jest oczywiście teorią, więc wymaga sprawdzania, wymaga też pewnego sposobu rozumienia tejże, dyskutowania, porównywania też z innymi teoriami. Natomiast to, co już wiemy na jej gruncie, powoduje, że jest ona bardzo, bardzo skutecznym sposobem rozumienia tego wszystkiego, co robimy w obrębie nie tylko spraw pomocowych, tylko w obrębie w ogóle funkcjonowania człowieka na wszystkich poziomach, jakie znamy. Praktycznie we wszystkich obszarach życia może ona znaleźć zastosowanie i moim zdaniem znajduje zastosowanie. Jeśli się patrzy lub potrafi patrzeć w taki sposób, to większość z nas nieświadomie używa teorii poliwagalnej, no bo jesteśmy ludźmi i mamy bardzo podobną konstrukcję, bardzo podobną budowę, w podobny sposób funkcjonujemy, odbieramy siebie, reagujemy na siebie. Więc moim zdaniem jest to taki rodzaj narzędzia, czy taki rodzaj wyjaśniania rzeczywistości, który jest bardzo efektywny i bardzo pomocny do rozwijania wszystkiego tego, co wiąże się z naszym człowieczeństwem i naszym życiem, naszym dobrostanem. Też jest jeszcze jednym powodem, dla którego znajduje zastosowanie ta teoria, jest to, że przynajmniej w jednym obszarze bardzo, bardzo poszerzyło to moje spojrzenie, mianowicie jest to obszar zaburzeń psychosomatycznych. No ale to stricte dotyczy mojej pracy, natomiast to, czego dostarczyła mi teoria poliwagalna, pokazuje, że dotychczasowe spoglądanie na ten temat, w moim przynajmniej poczuciu, było trochę ograniczone. Intuicyjnie pewne rzeczy były wyjaśniane, natomiast teoria poliwagalna dostarczyła takiej bazy, która pozwala spojrzeć na ten rodzaj dolegliwości znacznie, znacznie szerzej. I to jest jakby jedna z działek, którymi się bardzo interesuję i wprowadzam w życie, w praktykę i w swoje działania.
Sposób, w jaki pracuję, wynika z wielu zmiennych. Jednym z nich stała się teoria poliwagalna, którą poznałem na kursie certyfikacyjnym TRE u Elżbiety Pakocy. Wiele różnych spraw już wcześniej wpłynęło na to, w jaki sposób pracuję, natomiast dzięki temu i sposobowi zastosowania w TRE najpierw, a później zrozumieniu temu, czym jest ta teoria, sposób mojej pracy uległ dosyć dużej zmianie. Większą albo dużo większą wagę przyłożyłem do tego, w jaki sposób ludzie zapewniają sobie, czy w jaki sposób my zapewniamy sobie poczucie bezpieczeństwa. I że to poczucie bezpieczeństwa nie jest zależne tylko od tego, co świadomie postrzegamy, ale też od tego, co się pojawia w przestrzeni naszej nieświadomości, w jaki sposób nasze układy nerwowe rozpoznają bezpieczeństwo, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz organizmu. To jest jakby pierwsza sprawa, która była dla mnie ważna. Sposób pracy zmienił się tak, że zacząłem obserwować tego rodzaju zjawiska i naprawdę dużo, dużo większą wagę przyłożyłem do terapii przez ciało i pójście w tą stronę po prostu okazało się naturalne. Obecnie większość technik, metod pracy związanych z opracowywaniem traum na wielu różnych poziomach odwołuje się do teorii poliwagalnej. Pomimo całej dyskusyjności tejże, jej zastosowanie i sposób rozumienia, którego ona dostarcza, jest jakby bazą wielu podejść i z pewnością będzie tą bazą. Każde podejście, moim zdaniem, i to też zmieniło się w mojej pracy, wsparte teorią poliwagalną staje się dużo bardziej skuteczniejsze, pod warunkiem, że pójdziemy krok dalej, mianowicie dużo większą wagę przyłożymy do samych siebie jako specjalistów, którzy się tym zajmują. Bo teoria poliwagalna pokazuje, że neurocepcja występuje oczywiście u pacjenta, u klienta, ale neurocepcję mam też ja jako specjalista. To znaczy, że to, czego nie jestem świadomy, a co działa wobec klienta, będzie czymś bardzo realnym dla niego. Czyli jego układ nerwowy będzie dostrajał się do tego, jak ja się czuję, jak ja mam wartości, jak ja mam samopoczucie, czego ja się obawiam, na co daję zgodę wewnętrznie, nieświadomie, na co nie daję zgody, co jest tylko deklaratywne, a co jest realnością. Bo ta realność fizjologiczna jest jednoznaczna. Jest albo tak, albo tak. Natomiast wyjaśniać sobie ją możemy na wiele różnych sposobów. Więc sposób mojej pracy Może być niedostrzegalny czasami, bo tych narzędzi nie używam wprost, ale wszystko, czego się do tej pory nauczyłem, a pracuję w Polskim Instytucie Eriksonowskim, uczę tam psychoterapii, jestem też psychoterapeutą, więc jakby z klucza zajmuję się hipnoterapią, stało się dużo bardziej efektywne, dużo bardziej płynne, dużo bardziej osadzone w cielesności. Stricte cielesnością jako taką nie zajmujemy się w tym miejscu, w którym jesteśmy, ale stricte, czyli tak bardzo, bardzo bezpośrednio. Natomiast świadomość tego, co się dzieje we własnych procesach fizycznych, świadomość tego, jak działa teoria poliwagalna, powoduje, że cała ta praca, a jak się zorientowałem, w każdym nurcie jest bardzo podobnie przecież pod tym względem, jesteśmy my, nasze ciało i to, że ono jakoś reaguje na klienta, na rzeczywistość, na naszą własną historię. U mnie też zmieniło się to, że razem z teorią poliwagalną zdecydowałem się rozwijać dalej w stronę terapii przez ciało, co wzbogaca mój warsztat zarówno jeśli chodzi o terapię mówioną, jak i też techniki, które dotyczą bezpośrednio terapii przez ciało. Moje ulubione narzędzie, bezpośrednio odwołujące się do teorii poliwagalnej, czy będące jej sednem, to jest tak zwana krzywa poliwagalna. To jest krzywa, która obrazowo, graficznie pokazuje, co się dzieje wraz ze wzrostem pobudzenia i napięcia psychofizycznego i pokazuje też, przez co przechodzimy, kiedy z tego napięcia i pobudzenia wychodzimy. Na samym dole, można powiedzieć, trzy piętra tego narzędzia, tej krzywej poliwagalnej, zaangażowanie społeczne, drugie piętro, kiedy nasz organizm na poziomie neurocepcji spostrzega jakieś zagrożenie, to reakcją jest walka i ucieczka. No i wreszcie, kiedy warunki zostaną przez ciało, przez autonomiczny układ nerwowy, przez pień mózgu odczytane jako zagrażające na tyle, że już nie możemy się bronić, mamy wreszcie reakcję zamrożenia. Wyjście z reakcji zamrożenia zgodnie z tą krzywą zawsze odbywa się przez sympatyczny układ nerwowy, czyli przez reakcję walki i ucieczki. I to jest też ulubione moje narzędzie z tego powodu, że ono pokazuje, że wychodzenie z zamarznięć, z zamrożeń zawsze odbywa się przez wzbudzenie dosyć dużych energii i tutaj potrzebujemy być zdecydowanie bardzo uważni. Ta krzywa wiele rzeczy opisuje. To jest moje ulubione naprawdę narzędzie bezpośrednio z tej teorii. Teraz.